To jest film, który przedstawia pracowników i pracowniczki Zamku Ujazdowskiego wychodzące, wychodzących z pracy po południu czy przed wieczorem. W sposób podobny do tego, w jaki wychodzą robotnicy z fabryki braci Lumière w ich słynnym filmie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. No i ten mój film jest oczywiście takim powtórzeniem tamtego obrazu tutaj w Zamku Ujazdowskim, z osobami rzeczywiście pracującymi w Zamku Ujazdowskim. No i to jest to film, który w tej oficjalnej i pewnie zawsze aktualnej interpretacji, film, który opowiada o sztuce, pracy w instytucji sztuki na różnych stanowiskach, twórczych, mniej i bardziej twórczych, nietwórczych, i jako pracy. O czym często się zapomina. Ten film ma, może mieć wiele interpretacji i ta interpretacja, która mi jest najbardziej bliska i ona rzeczywiście jest bezpośrednim powodem, dla którego zrobiłam ten film, to to, że e, e, krótko przed tym, jak go robiłam, e, w Zamku Ujazdowskim panowały słynne, znane całemu środowisku i zresztą nie tylko jemu, konflikty pomiędzy pracownikami i pracowniczami Zamku Ujazdowskiego a dyrektorem Fabiem Cavallucci. I w związku z tymi konfliktami wiele osób pracujących w zamku opuszczało miejsce pracy, decydowało się na rezygnację z, z pracy tutaj. No i obserwując tę sytuację jako osoba zainteresowana sztuką, miłośniczka sztuki, osoba odwiedzająca zamek bardzo często, ale też jako artystka, znajoma wielu osób, które tutaj pracowały, niepokoiłam się tą sytuacją i tak sobie pomyślałam, że warto ją jakoś zobrazować.
Oglądałem ten film na wystawie, nie? No tak kurczę, popatrzyłem, że mnóstwo ludzi już tutaj nie pracuje.
Wtedy jeszcze byli, a teraz już sobie poszli.
Niektórzy odeszli, niektórzy się zostali zwolnieni, niektórzy przez choroby, ale fajny film. Jeszcze zamek nieodnowiony był chyba wtedy, czyli taki żółty.
Były? Tak.
Stary zamek, jeszcze stara fasada.
No właśnie, takie dzisiaj to ja myślę, że to jest wspomnienie właśnie, prawda?
Fajne wspomnienie. No.
Taka yy, przypomnienie, kto kiedyś tutaj pracował, że to jest jednak historia instytucji, osoby. Zresztą te kolejne odejścia, jeśli używamy tego słowa, te kolejne wyjścia, one też są jakąś historią Zamku Ujazdowskiego. Bardzo długo się zbieraliśmy tu za drzwiami, a później jak już wszyscy byli gotowi, to yy, uzgodniliśmy, że, że po prostu po kolei wychodzimy. I zrobiliśmy kilka dubli. To może jest taka y, Tajemnica, bo to wydaje się, że to jest ten jeden moment, to jedno wychodzenie, ale kilka razy musiałam poprosić wszystkich o wrócenie i zanim udali się do domu, to jeszcze musieli wyjść parę razy. <laughs>
Janusz wychodził pierwszy, Janusz Byszewski. I ustalaliśmy, jak on zrobi, żeby tak łagodnie, płynnie wyjść, a jednak zablokować drzwi, nie?
Bo one się zatrzaskiwały.
Bo one się zamykały. Chodziło o to, żeby one zostały otwarte, jak on już wyjdzie i żeby wszyscy wychodzili równo. Pamiętasz, taki był scenariusz.
Tak, bo to krótki film, ale mieliśmy scenariusz.
I tam te... I tam... No tak, tak. No i były próby.
<laughs>
Były próby tego wyjścia. Nie?
Tak.
No i tak, to były jakieś chichy, śmichy z tego, że wychodzimy i czy jutro jeszcze też wyjdziemy, nie? <laughs>
No tak. Tak, faktycznie, bo te, te drzwi, one tak nie wyglądają, ale to są bardzo ciężkie drzwi, które się zatrzaskują.
Chyba był zepsuty zatrzask i nie trzymał tego wtedy.
Chodziło też o to, żeby to nie było, jeśli dobrze pamiętam, żeby to, to wychodzenie było płynne, żeby ciągle te drzwi nie, nie latały w obrazie.
Tak, tak, żeby, a też żeby ktoś nie stał i nie trzymał, tylko żeby każdy wychodząc wyszedł.
Tak. Żeby to wyglądało naturalnie, choć nie jest naturalne.
No tak, no.
Za drzwiami było strasznie ciasno, bo tam jest dość mała przestrzeń i było nas dużo osób. Po prostu staliśmy tak, kiedy wychodzimy? Już, już, nie, jeszcze, czekaj, czekaj. <laughs> Dobra. Mieliśmy y, jakieś trzy może próby, y, trzykrotnie wychodziliśmy stamtąd.
A równocześnie to wygląda tak, jakby było spontaniczne i po prostu ludzie wyszli, jeszcze tutaj chłopiec przebiegający rower, wszystko, pies, po prostu wygląda tak to spontanicznie, że, że, że tam zgromadziliśmy się i wyszliśmy i raz, i już. Fabio zamknął drzwi, więc bardzo do, dobry wybór.
Byliśmy przez chwilę razem, tak? Y, razem zarówno my związkowcy, jak i dyrektor, który wyszedł ostatni.
Cały zespół, bo, bo
Tak, tak, tak. By, byli ludzie ze wszystkich działów, może nie wszystkich, ale prawie, no nie ze wszystkich, ale prawie wszystkich.
Wówczas miałam y, taki zawodowy kontakt z Marcinem Krasnym, któremu opowiedziałam o tym, że jak przyglądałam się sytuacji w Zamku Ujazdowskim, to skojarzyła mi się ona z tym, z tym filmem Braci Lumière y, i, i opowiedziałam mu o tym moim wyobrażeniu i on powiedział, zróbmy to. I, i tak przyszłam tutaj pewnego dnia i razem z Marcinem przeszliśmy y, przez wszystkie biura y, i, i opowiadaliśmy o osobom pracującym w zamku, że ja mam taki pomysł i czy zechcieliby, zechciałyby wyjść przed zamek yy, i zostać sfilmowane moją kamerą. No i yy, część osób się zgodziła, część się nie zgodziła. Naturalnie ten film był wtedy yy, może gestem trochę niepokojącym, ponieważ yy, no ja yy, mówiłam o tym, że opowiadam tym filmem o sytuacji. Ale oczywiście opowiadam również o pracy w sztuce jako pracy. Ale niewiele już osób, które są w filmie, ciągle pracuje, pracuje w zamku, prawda?
Mm, musiałbym <laughs> chyba jeszcze raz zobaczyć, ale pewnie tak, tak, no bo dwa tysiące to już jest prawie na szybko jedenaście lat, tak, więc przez dekadę plus przecinek, no to się zespół nam wymieszał i wymienił. Tak jak zamek się nam kurzy troszeczkę pozmieniał, taki cały, cały, cały zespół, nie? No było więcej ludzi młodych, teraz też jest więcej. Ja wtedy też byłem młodszy, a teraz już jestem <laughs> starszy. No, tak więc tak. Ale fajnie było to sobie tak po latach, kurczę, zobaczyć.
No właśnie, ja niewiele pamiętam. <laughs> Znaczy takiego czegoś konkretnego, żeby, żeby opowiedzieć. Wiem, że chyba to myśmy nie za jednym zamachem to zrobili, tylko chyba była jakaś powtórka z tego co, ale może, może coś zmyślam. Nie wiem, czy była jakaś kolejność ustalana, że najpierw związki zawodowe wychodzą w postaci Janusza Byszewskiego. Nie wiem, czy to było jakoś umawiane. Tego nie pamiętam. Na pewno było w jakiś sposób ustalone, że Fabio na końcu wychodzi jako dyrektor w tym czarnym outficie, tak trochę i płaszcz na ręku i tak trochę idzie w drugą stronę niż my <laughs> po takiej przerwie chwilowej, no bo to wtedy tak, myśmy byli skonfliktowani z dyrekcją, więc to był też taki moment trudny dla zespołu, bo to już, już się zaczynała kwestia właśnie trudnej współpracy i też chyba wszyscy to czuli jakoś. Także nie, no bardzo, bardzo w ogóle przyjemnie, bo to nikt z nami takiego filmu nie zrobił <laughs> wcześniej jako z pracownikami tej instytucji. Chociaż już były filmy o instytucji, ale tak, tutaj jakoś tak się poczuliśmy, no jakby tak, że, że nawet nie tyle zaszczyceni, co pewnie też, że jesteśmy tą instytucją, gdzie właśnie Karolina chciała zrobić to wyjście, ale jakoś tak to nas tak jakby skondensowało, że, że, że gdzieś zaistnieliśmy i to zostało zapisane jako taka wspólnota.